Witajcie! Dziś oprowadzę Was po moim pokoju. Zaraz przy drzwiach ulokowana jest żółta szafa, a w niej moje półki. Na jednej z nich są sprzęty, na drugiej moje kosmetyki. Poniżej są dwie brązowe szuflady. Nieopodal stoi biurko, a na nim monitor, świeczka, lampa, słuchawki i inne drobnostki przydające mi się do użytkowania w życiu codziennym. Na ścianie nad biurkiem wisi moje zdjęcie, tabliczka charakteryzująca moją osobę i kolaż ze zdjęciami. Oczywiście przy biurku stoi krzesło. Tutaj umiejscowiona jest półka na klawiaturę. Przechodzimy teraz do mojego czarnego kaloryfera. Nad kaloryferem jest czarny parapet, na którym jest moja prostownica do włosów, żelki i słuchawki, których używam wieczornymi porami. Pod oknem jest moje łóżko, również czarne. Na nim są poduszki koloru pomarańczowego i szarego. Oczywiście na moim łóżku nie zabraknie miejsca dla moich ukochanych przyjaciół, czyli pluszowych misiaków. Przejdźmy teraz do mojej komody. Stoi na niej telewizor, odtwarzacz D V D, którego nie używam, skarbonka i pilot. Tego, co w szafce, nie będę Wam pokazywać, ponieważ są to moje sekrety. Moje dwie przyjaciółki, Marilyn Monroe i Audrey Hepburn. Pasujemy do siebie, nieprawdaż? Między komodą a szafką stoi dom w domu, czyli klatka mojego zwierzątka. Teraz coś, co mogłabym nazwać jego ogródkiem, ponieważ spędza tutaj dużo czasu. Mój dywan. Tysiek jest samcem, a tu jest jego legowisko. Teraz przedstawię Wam moje zwierzątko. Wabi się Tysiek. Mieliście z nim styczność w poprzednich filmikach. I to tyle o nim.
Ten stoliczek to ruchomy obiekt mojego pokoju. Służy czasem za krzesło, można by rzec, przy nagrywaniu filmików. Teraz opowiem Wam o kolejnej szafce. Umieściłam na niej pięć par moich okularów. Ostatnio, gdy przyszłam bardzo zmęczona, położyłam tutaj również mój naszyjnik, ale zapomniałam go schować, więc wybaczcie mi to. W tych dwóch pudełkach trzymam również moje skarby. W tej półce trzymam plakat mojego ulubionego zespołu. Słucham go na okrągło. Na pierwszej półce znajduje się mój piórnik, który teraz już nie może być w moim tornistrze szkolnym, ponieważ mamy wakacje. Poczeka sobie do przyszłego roku szkolnego. Książki. Na czas nagrywania telefon. I kolejna półka z książkami. Zdjęcie moje z moim tatą, ale niestety nie upoważnił mnie do pokazania jego wizerunku na filmiku. Za to możecie zobaczyć mnie, jak byłam mała. Znowu zdjęcie moje z moim tatą, ale pozwolenia również nie dostałam. Moje klucze, M P trzy i książki, które uzupełniam wraz z mamą na filmikach. Odsyłam Was do nich. Moje kochane lusterko, półka na Wasze listy. Tam również są one umieszczone. Półka z książkami i z pokrowcem na aparat. No gdzieś go w końcu muszę trzymać. Mam też gry planszowe. Mój przyjaciel statyw ostatnio jest nieodłącznym elementem mojego pokoju. I szafa, której wolę nie otwierać, ponieważ wszystko mogłoby się wysypać. Tutaj zrobiłam już troszkę większy porządek. Wisi tu moja torebka i spódniczki. Na drzwiach również spódniczki, ponieważ nie ma już gdzie ich trzymać. Jest ich zbyt dużo. Tyle. Dziękuję za uwagę. Kłaniam się nisko. Paulina. Do zobaczenia, misiaczki!